Yamaha MX Pro Tour wraca do Polski. Wreszcie, bo po kilkuletniej przerwie pełna gama motocykli motocrossowych do dyspozycji amatorów i zawodników z licencjami. Motocykle od najmniejszych, od YZ 65 przez 85, setkę, 250 w dwusuwie, w czteropaku, te standardowe seryjne, ale też wyposażone w kity sportowe Gytra są do Waszej dyspozycji. Więcbork 2024 to jest to miejsce, tor świetnie przygotowany. Wczoraj pierwszy dzień jazdy, później wszystko zbronowane, dywanik od rana, dzisiaj można jeździć dalej. Mimo że jesteśmy w listopadzie, to myślę, że przez brak deszczu warunki dopisały. Organizator też przygotował świetnie motocykle. No i co jest fajnego, to to, że modele, które tutaj są do testów, to są modele przyszłoroczne, 2025, a więc można się przejechać i zadecydować, czy ten motocykl się nadaje do tego, czego wy oczekujecie po swojej maszynie i możecie takowy zakupić. Ale jeżeli nie, no to po prostu też fajna zabawa, frajda, aby skorzystać z pełnej gamy motocykli podczas MX Pro Tour YZ Victory Zone. Klimaty mocno offroadowe. Offroadowe, jeśli chodzi o Yamahę, to nie znaczy tylko motocykle. Za naszymi plecami, za moimi plecami i bajki Yamahy, a więc Moro 07 do testów dla wszystkich tutaj uczestników tej imprezy. Moro 07 w ramie S, M i L w dwóch standardowej wersji oraz 30 Anniversary. Dlaczego 30 Anniversary? Bo nie każdy wie, że Yamaha już robi rowery elektryczne od 30 lat. Także tutaj myślę, że dla wielu bardzo przyjemna niespodzianka, bo nie wszyscy wiedzieli, że będzie można takimi rowerami pojeździć, a one na padokach motocrossowych spisują się idealnie. Można sobie wsiąść ze wspomaganiem elektrycznym, szybko polecieć na koniec jednego toru, poobserwować zawodników, przelecieć na drugą górkę, popatrzeć. No i widać tutaj, że są mocno oblegane i już parę kilometrów zrobiły. Yamaha MX Pro Tour 2024 Więcbork.